Siema, siema wszystkim! Dalej średnio najeża czytelne. Dobra, zróbmy tak. Będzie super czytelne. Super. Całkiem spoko. Przeżyłabym. Oki. Mormik. Zazdroszczę. Dobra, Arti. Musimy zwrócić szczególną uwagę na stanowisko Artiego, bo ono jest dodane od serducha. Mamy tutaj mnie. To już jest tierem wyżej. Tier wyżej. <laughs> Mamy kubek moderatora, ponieważ jak nie wiecie, to każdy, kto jest u mnie moderatorem, dostaje ode mnie kubek moderatorski. Więc macie potwierdzenie, że takie coś istnieje. Mamy ramię i mikrofon. Czemu ty masz od lewej strony je zamontowane? Nie lepiej od prawej? Nie wiem. <laughs> Nie wiem czemu. Zazwyczaj jak ogarniam mikrofony, ja myślałam, że wszyscy sobie od prawej montują mikrofony. Ej, mój światopogląd się psuje. Mamy tutaj... Mamy żółte karteczki. Ja ci powiem, Arti, że jak ja bym miała, to bym ich nie używała. <laughs> Jak ja bym miała, ale mamy pada, mamy padzika. Przydatne. <laughs> Mamy padzika, jest przydatne. Co to jest? Co to jest? Mam pytanie, co to jest? No, mi się podoba. Jakby widać, że tutaj mamy uczonego człowieka. Uczony człowiek, wszystko jest zapisane. Wiedza pod ręką, pod myszką. Mi się wydaje, że całkiem tutaj git. Czy to jest deska? Czy to jest deska do krojenia? O Boże. Ej, tego nawet ja nie miałam na biurku. Arti. Gdzie ty, Arti? Tu jesteś. Dałabym oki, ale jako, że tam jestem, to chyba przeżyłabym. <laughs> Dostajesz tier listę Arti, przeżyłabym. Dobra, Zaksi. Weźcie pod uwagę, że Zaksi ma naprawdę super pokój. I widzicie, jaka super przestrzeń? Nic tylko używać. Mamy tutaj gogle VR, mamy peceta, mamy wszystko. Mamy też router do Wi-Fi na krześle. No ja chciałabym. Do streamowania idealne. Ogarniacie? S-tier, no mówię, no. Ale wiesz, jaki to jest problem? Że ja nie jestem pewna, czy to jest mój stream, ale to chyba był mój stream. Wydaje mi się, że to jest mój stream. Wydaje mi się, że to jest mój stream, bo to on chyba wtedy robił te zdjęcia. Przydałby się Zaksi do wypowiedzenia się. <laughs> Ale pogłos musi być. No jest, jest. W sumie, no właśnie. No musi być pogłos na pewno. Trzeba byłoby wszystko pianką zakleić. W sumie, faktycznie. Trzeba byłoby to wszystko pozaklejać. To by już trochę kosztowało. Wydaje mi się, no to jest Twitch, to jest mój stream. <laughs> Wydaje mi się, że możemy to zaliczyć jako mnie. <laughs> Kurde. Powiem tak. Jak ktoś przebije Zaksiego, wywalimy go stąd. Jak ktoś przebije Zaksiego, wywalamy z zazdroszczę, ale zazdroszczę przestrzeni. Foxy! Dobra, Foxy, mam pytanie. Foxy. Po kiego grzyba te energole? Już się suwa. Po kiego grzyba te energole? <laughs> No ja bym powiedziała, że strasznie klasycznie tutaj jest. Monsterek tier. Nie, nie, nie. Ale tu nawet jest energol! Mamy teraz Glamoura. I wiecie co? Glamour to ma bardzo fajne stanowisko, bo ono jest praktyczne. Zobaczcie, na przykład jakiś losowy karton przyczepiony do ściany, żeby nie przepłacać za pianki wygłuszające. Stream Deck. Biały. Biały Stream Deck. No ale widzicie, podkładka. No jest klasa, jest klasa, jest klasa. Piękna podkładka. <laughs> Widzę tutaj Ayanę. Widzę tutaj Ayanę. Widzę tutaj sprzęcior. Mam tutaj... Huch. Jest lekkie nieogarnięcie i bardzo ładny różowy padzik. Ej, padzik to fajny. Fajny. W sensie, dałabym, przeżyłabym, ale jako, że masz taką super podkładkę. <coughs> Do kupienia w opisie. <coughs> Autoreklama. <coughs> O Boże. Jako, że jestem ja, Glamour, to całkiem spoko. Dobra, bo następna osoba Ichigo. I patrzcie, mamy stream elegancko. Ale nałogi. Nałogi. <laughs> O Boże. Ale mamy tutaj genshiniarza. Genshiniarz, jak nic. Ja wam powiem, że ta gamingowa podkładka pod laptop to jest coś, o czym marzyłam, jak miałam laptopa. O Boże, czasy COVID-u. To jest czas, kiedy marzyłam o takiej LEDowej podkładce pod laptopa. No ale kurde, gamingowy laptop, jak nic, co nie? <laughs> O matko, wiedział, co pokazać. Oj, sorry. No, ja bym... Czekajcie, to się zacięło. Dobre. Ja bym powiedziała, że przeżyłabym. <laughs> Ja bym przeżyła. Dobra, cichacz. Dobra. Mamy mnie na monitorze, mamy podkładkę mnie, mamy dwa kubki, to jest kubek moderatorski od innej strony oraz zimowy. Oraz mamy wielką podkładkę starej Ciri. Piękne. <laughs> Ale tak pustawo. Powiem tak, cichacz. Brakuje mi na tapecie wrzuconej tapety, którą ty tutaj masz. Swojego starting soona. Ale w sumie do streamowania jest kamerka, jest mikrofon, jest pececior. <laughs> Wszystko się zgadza. Brakuje krzesła, ale podejrzewam, że zostało odsunięte. Chociaż istnieje możliwość, że na stojąco dajmy na całkiem spoko, łamane na zazdroszczę. Zobaczymy, ile osób będzie na zazdroszczę. Dobra, Kotori. Mamy analizę. Praktyczność jest. Nie do końca wiem, co się dzieje na podkładkach. Nie znam. Jest zbliżenie. Wydaje mi się, co to jest? To jest golarka? Nie wiem. Nie wiem. Zrobiłam dwa taktyczne zbliżenia na tapetę z Bang Dream, wydaje mi się. Ale w sumie to trzeba... W sumie Big Brainem jest fakt, że masz śmietnik pod biurkiem. Brakuje mi mikrofonu. Dam póki co na oki. Dobra, dobra, Tama ma jakiś przepotężny pokój. Powiem tak. Tama ma tutaj dosyć dużo do omówienia. Zacznijmy od tego. Mamy tutaj slime'a Elektro. To był mój ulubiony, jak grałam w Genshina. Mamy tutaj przeróżne plakaty. Właśnie, czy ty masz dwa identyczne plakaty obok siebie? Mamy Dakimakurę. I żeby nie było, ja widziałam tą Dakimakurę, ona z dwóch stron jest safe. Czy to jest kolejna Dakimakura mała? Jest roślinność, którą prawdopodobnie bym rozdziabdziała, więc mamy zbliżenie na Dakimakurę. Tu jest Ganyu, faktycznie. Mamy Shiru. Dwa monitory. I zbliżenie na merczyk. Jest Shy Lily. Masz miejsce na wiarkę. Masz dużo... Może ja bym Genshina nie chciała. Ale anime bym chciała. Gdzie ty jesteś, Tama Mokoyo? Ej, gdzie ty? Dobra, tu jesteś. O. Dam cię na zazdroszczę. Dobra, mamy ptaka. I wiecie co?
Jest użyteczne to. Mamy tutaj klawiaturę, mamy myszkę, mamy laptopa, mamy LEDa. Mam pytanie, czy ten LED ma tak Teraz się zastanawiam, czy ma on oślepiać, tak? Czy to tak miało być? Bo czuję się oślepiana przez niego. Damy troszeczkę wyżej niż normik. Dajmy oki. Dajmy oki. Ptaka. I od ptaka dajmy na oki. Mamy Neo. Mamy mnie. Ej, tu jest bardzo... Kurde, to jest estetycznie. W ogóle podoba mi się. Ej, może bym zasłonkę inną dała. Ale jest strasznie ładnie. Nie szczególnie lubię wysuwane klawiatury. Prawdopodobnie bym ustawiła wyżej, ale to jest bardzo ładnie. W sensie, bardzo mi się podoba. Są słuchaweczki, jest figureczka. Bardzo mi się to podoba. Szczerze. Nie wiem. Czuję się trochę cozy, patrząc na to. Gdzie ty jesteś, Neo? Ja bym ci wydała całkiem spoko. O, Goldie! Goldie! Boże. <laughs> Dobra, mam pytanie, co to jest za kolekcja kubków? Goldie. Nie ma Shiru. Albo jest Shiru? To jest chyba ten serwer nasz. To chyba nie Shiru. A, nie wiem. To chyba nie Shiru. Dobra, ale przeżyłabym w tym pokoju. Przeżyłabym, bo mieszkałam w gorszych warunkach na konwentach. <laughs> To twój Discord. Myślę, że to moja emotka. Czekaj, muszę tak zmrużyć oczy. <laughs> Muszę tak zmrużyć oczy. A jakieś krzesło? Jest tu krzesło? <laughs> Piękne plakaty. Undertale. Mi nie siada połączenie kolorystyczne ściany jakoś. Ale kiedyś miałam taki turkus i róż. Pamiętam, miałam. Miałam. Dobra. Przeżyłabym. Goldie, przeżyłabym. <laughs> Mici. I to ten prawdziwy Mici. Mamy tutaj podkładkę ze mną. Mamy tutaj Lupisie. I mnie. No, podoba mi się. Jest jedzonko, ale mam nadzieję, że jedzone. Jest kubek! Jest kubek widza. Widzę tutaj intelektualnie kosteczka Rubika. Prawdziwy Mici ma całkiem spoko stanowisko. Dobra, mamy teraz groszka. Jest tapeta. Jest papuga. <laughs> Powiem tak, ta papuga to jest najbardziej losowa rzecz, mam wrażenie. <laughs> Nie spodziewałam się. Nie spodziewałam się kompletnie papugi. Piękna papuszka. Piękna papuszka. Mamy tutaj okablowanie, ale jest całkiem spoko. Tylko pytanie. Nie no, papuga jest OP, co? Ja bym dała, że całkiem spoko. Ja bym dała, że całkiem spoko. Badim baladum. Mamy jedzonko. Mamy podkładkę.
Nieład artystyczny. Futurystyczna tapetka. Albo panele wygłuszające. Jedna z tych dwóch. <laughs> Mamy tapetę z Shiru i peceta. I dodatkowo mamy zdjęcie. <laughs> Z przybliżeniem. O Boże. Ale to jest całkiem spoko. Tak naprawdę całkiem spoko. W sensie dałoby się streamować tu spokojnie. Baladim, wink wink, kiedy debiut? <laughs> I nie mów mi, że kiedyś się wyprowadzisz. Elegancka ten. Kuca. Co ty gadasz do mnie? Jak ja mam to przeczytać? Jak ja mam to przeczytać? O matko, ptaki, ja mam kilka w ciągu dnia, gołąbki. Dzisiaj wywalałam gniazdo! Dzisiaj wywalałam gniazdo i dziękuję za followka. <laughs> Dziękuję za followka, siema! Siema, gamer! Siema! Oho! Kult stacja? A, okej. O co chodzi z kult stacją? <laughs> Ja się nie znam. Co tam u ciebie? Oceniamy pokój. Ja bym powiedziała, że całkiem spoko. Dajemy całkiem spoko. Całkiem spoko. Nie zazdroszczę, mam lepiej. FBI. Dobra. Mam pytanie. FBI. Dlaczego tutaj kopiujesz i zabierasz mi papier toaletowy? Ja mogę mieć jako jedyna papier toaletowy na biurku. To jest mój pomysł i proszę mi go nie zabierać. Oki. Ja bym dała oki. Czekajcie, tu jest dezodorant! Ej, dobra, nieważne. Wiesz co? Masz dezodorant. Teraz mamy Bakę. Baka, mam pytanie, czy to było celowe połączenie? Idziemy dalej. Snow! Dobra, Snow, tu jest parę pytań. Poza tym, że jestem wszędzie ja. Super. Podoba mi się. Masz całkiem spoko setup. Ale mam pytanie, co robi stół rodzinny jadalniany w twoim pokoju? <laughs> To jest ważne pytanie. Skąd masz stół rodzinny jadalniany w pokoju? W sensie... <laughs> Jak jeszcze to rozumiem, tak... <laughs> Serio masz stół rodzinny jadalniany w pokoju? Nie no, spoko ten pokój.
Całkiem spoko, ale czy zazdroszczę? Ten stół daje mi więcej pytań. Gdyby wypalić ten stół, to by była przestrzeń na VR i wtedy mogłoby być Dobra, niech stracę. Będzie zazdroszczę, bo ja bym wywaliła ten stół i zrobiła przestrzeń na VR. Dobra. Susan! I Susan jest tutaj, czekajcie, dosyć złożonym przypadkiem do omówienia. Bo jak widać, jest nieładnie artystyczny, ale mówiliśmy, sami swoi, słuchamy i oceniamy. <laughs> Widzę anime figurki i kafi. Widzę anime figurki i kafi. Widzę Yaemiko i Pringlesy. Bardzo ciekawi mnie ta kompozycja artystyczna, co autor miał na myśli. <laughs> Widzę identy z konwentów. Widzę dużo mang i książek. No lekki syfik jest, no. Ale ja też robię często lekki syfik. Jest poducha. Jest zlokalizowany kubek. Jest Shalrina. Jest Yaemiko. <laughs> Jest tutaj artystyczny nieład. Otwarte okno. Susan wdycha świeże powietrze. Prawdopodobnie świeże. <laughs> Jest tak całkiem znośnie. Roshi, to już Roshi. Susan. S. Tak jeszcze zerknę. Mamy tutaj kubeczek Shiru. S. No to S. No to będzie S, Susan. Niech będzie. Mamy Roshiego. Czy ja widzę tu kurz? Roshi, odkurzyłbyś. Mamy butelkę wody. Mamy jakąś anime babę. Mamy chusteczki. Mamy kubek moderatora. Mamy montowanie... Ej, montowanie klipów. Mamy mikrofon. Jakiś tablet graficzny. Mamy słuchawki. Znając Roshiego, to jakieś limitowane, drogie słuchawki. Tu mamy chyba co to jest za kabel? To nie jest... Boże. Gdzie kurz? Odkurzałem do zdjęć. To nie jest kurz? Dobra, może się... Może ja się nie znam. Czekaj, aparat? <laughs> Mamy aparat! Roshi, co ty tu robisz? <laughs> Mam parę pytań. Mam parę pytań do tego. Dobra. Dajmy całkiem spoko. Dajmy na pocieszenie całkiem spoko. Jeszcze Aścik tam został. Jeszcze Aścik. I Aścik podpisał przed i po. I zastanawiam się, czy to jest przed, że w trakcie streama miał tak, czy po prostu kiedyś miał takie stanowisko i teraz ma takie. Raczej to drugie. <laughs> Ale mamy tutaj jakieś chyba anime poduchy. Mamy... Aż przybliżę sobie. Aż sobie przybliżę. Co stracę? Co stracę? Nic nie stracę. Pokażcie mi te poduchy.
O Boże. O! Oshikira. Dobra, mamy Oshikirę i Onimizu. Mhm. Dobra. Ej, ale to jest takie... Ej, to jest taki big brain, bo tu jest stanowisko, ale jeszcze widać drugi pokój. <laughs> DJ-owane. Całkiem spoko. Całkiem spoko. Ojojoj, tracking. Zaraz pójdę po ładowarkę. Całkiem spoko. Ja bym powiedziała, że bardzo takie całkiem spoko. Fajne. Serdecznie dziękuję za podsyłanie <laughs> wszystkiego. Bye bye, bye bye. <laughs>